Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na 357. Tygodniowy przegląd kryptowalut wraz z zondacrypto. W ciągu następnych kilkudziesięciu minut będziemy rozmawiać o potencjalnych scenariuszach dotyczących po prostu rynku kryptowalut, szczególnie bazujących na analizie technicznej. No, jeżeli będzie odpowiedni kontekst, również wymagane będą różne wzmianki z zakresu analizy fundamentalnej, czy też branżowo-technologicznej. Zanim zaczniemy, myślę, że powinniśmy na początku przenieść się tutaj na stronę zondacrypto, oficjalną stronę internetową, no i sprawdzić sobie, co tam słychać na giełdzie i jak przedstawia się obrót, jak przedstawiają się kursy kryptowalut w porównaniu do naszego ostatniego razu tydzień temu. Tak więc całkowity wolumen w ciągu 24 godzin nieco przekracza 20 milionów złotych, wzrósł o 58%. Co zatem najbardziej wzrosło w ciągu ostatnich 24 godzin? 10x do USDC o ponad 19%, Bitcoin Cash do euro o ponad 17% i Zcash o ponad prawie 16%, tak naprawdę 15,90 do USDC. O Zcashu jeszcze będzie parę słów później. Najbardziej spadkowe w ciągu ostatnich 24 godzin to Dash do USDC o ponad 20%, OMG do USDC o 17% i Pundi X do USDC o ponad 16%. Jak z obrotem? Jeżeli chodzi o obrót do złotówki, na miejscu pierwszym token ZND 2 miliony 429 tysięcy złotych obrotu, Bitcoin na 2 miliony 219 tysięcy złotych obrotu i Ether 1 522 tysiące złotych obrotu. Na miejscu czwartym niespodziewanie wkracza nam XRP, 1 127 tysięcy złotych obrotu. Na miejscu piątym USD Coin a 588 tysięcy i na miejscu szóstym Zcash 582 tysiące złotych obrotu. Solana 346 tysięcy złotych obrotu, Dash 259 tysięcy, Litecoin 241, Dogecoin 139 i on kończy nam listę tych kryptowalut, które mają obrót arbitralnie, mają obrót większy od arbitralnie przyjętego poziomu 100 tysięcy złotych. Jak widzicie, czołówka nam się praktycznie nie zmienia. Mamy ZND token, Bitcoin, Ether, XRP, USD Coin, Zcash, Solana, Dash. Tak naprawdę ostatnimi czasy, jeżeli popatrzymy na te zestawienie tydzień temu, 2 tygodnie, 3, 4 tygodnie temu, nowością jest wysoka pozycja Zcash i nowością jest wysoka pozycja Dash. One były tak mniej więcej pod koniec dziesiątki, natomiast teraz są nieco, nieco wyżej i na zmianę tutaj mamy rotację ZND, Bitcoin, Ether, ZND, Bitcoin, Ether. Tak w kółko to są trzy najpłynniejsze w chwili obecnej i nie tylko w chwili obecnej, ale w ogóle historycznie rynki Na giełdzie zondacrypto, ZND token od 24 października 2024 roku, a Bitcoin i Ether od zawsze <laughs> praktycznie. Tak więc tak to wygląda na samej giełdzie zondacrypto. Przechodzimy do naszej części technicznej. Spójrzmy, jak wygląda sytuacja na rynkach. Jak widzimy, na interwale dziennym na giełdzie zondacrypto rynek Bitcoina do złotówki nie próżnuje i cały czas pogłębia spadki, szukając dna. Ostatni poziom, który mieliśmy wyznaczony jako lokalny dołek, być może to będzie już ten ostatni dołek w serii, był na poziomie 338 tysięcy złotych dokładnie. No i dzisiaj ewentualnie próbujemy gdzieś tam wyżej odbić. Niemniej jednak tutaj od tego szczytu na 452 720 złotych mamy postępującą serię spadkową niższych szczytów i niższych dołków. Nie jest ich może zbyt dużo, ale na pewno widać to gołym okiem, że sytuacja jest raczej prospadkowa, faworyzuje po prostu stronę podażową. Ważne jest, żebyśmy sobie tutaj zaznaczyli oczywiście pewne poziomy na Bitcoinie. Jak na razie te poziomy, które sobie zaznaczamy, praktycznie za każdym razem są domykane. Więc przede wszystkim historycznie najpierw rzecz ujmując, mieliśmy tutaj dosyć dobrą, dosyć stabilną, dosyć taką porządną bazę w postaci wsparcia zrobioną już w marcu 2025 roku, więc w chwili obecnej jesteśmy no dosyć, dosyć nisko, mniej więcej poziomy 347 268, 350 tysięcy. Te poziomy zostały już naruszone, lokalny dołek 338 tysięcy, więc ja zaznaczam te poziomy jako opory, lokalne opory. Natomiast były to bardzo ważne poziomy kiedyś wsparcia, no bo jak widzicie, to rynek wielokrotnie je testował i bardzo ładnie tutaj nam się odbijał od nich. Teraz naruszone poziomy wsparcia oczywiście przeszły na drugą stronę barykady, czyli są poziomami oporu technicznego i to dosyć istotnymi, ponieważ, tak jak mówiłem, rynek je testował, rynek je zauważył wcześniej, były tutaj jakieś zagrania na rynku robione pod te poziomy. Mamy długie cienie dolne, widać, że tutaj te dołki w czerwcu, w maju były kupowane. Teraz to zostało naruszone, więc tak naprawdę no, wygląda na to, że kolejny poziom bardzo, bardzo istotny, docelowy poziom wsparcia oczywiście to 293 167. Więc dla tych z Was, którzy mają w tej chwili myśl typu tam nie dojdzie oraz to niemożliwe, polecam wyrzucenie tego rodzaju pojęć z z głowy, jeżeli chodzi o inwestowanie, jeżeli chodzi o trading, jeżeli chodzi o spekulacje na rozmaitych rynkach finansowych, gdyż bardzo łatwo porównać to do sytuacji, w której byliśmy na poziomie powiedzmy 450 tysięcy, no i większość, podejrzewam, traderów widziała tylko i wyłącznie wzrosty. Nie przyjmując do wiadomości tego, że w ciągu miesiąca, 5 tygodni będziemy na poziomie 338 tysięcy, prawda? Więc tak jak teraz patrzymy na tą perspektywę, że spadki mogą być dosyć mocno ograniczone. Z punktu widzenia technicznego sytuacja jest taka, że nie mamy tutaj specjalnie żadnego fajnego poziomu wsparcia. No mogę jeszcze jeden zaznaczyć tutaj po ekstremach zaznaczamy, gdyż jak widzicie, sytuacja jest napięta, to są bardzo gwałtowne, bardzo takie dynamiczne spadki, może być jeszcze 301 tysięcy. Wiadomo, że chodzi tutaj o pełny poziom, tak, o poziom 300 tysięcy złotych. No dosyć fajna, stabilna, szeroka strefa popytu zrobiona z dwóch poziomów wsparcia technicznego. Natomiast no, nie możemy tutaj absolutnie stosować myślenia życzeniowego typu właśnie, że tam nie dojdzie i tam nigdy tego rodzaju sytuacja się, nigdy cena bitcoina tam po prostu się nie znajdzie. Jeśli chodzi o rynek Ethereum do złotówki, sytuacja jest bardzo podobna. Pociągniemy sobie linię trendu od samego tutaj lokalnego szczytu 17 179. Jak widzicie, cały czas nasza cena Ethereum oddala się od tej linii trendu spadkowego. Jeżeli sobie tutaj zmniejszymy nasze pole widzenia, zrobimy zoom out, no to widzimy, że sytuacja jest również raczej taka, że faworyzuje po prostu stronę podażową. Szukamy teraz jakiegoś fajnego, sensownego, najlepiej wytestowanego przez rynek poziomu wsparcia. Znajdujemy pierwszy na poziomie 10 468. Spójrzmy tylko jeszcze, czy tam czasami po lewej stronie nie ma jeszcze jakiegoś innego poziomu. No niespecjalnie tutaj go widzimy. Ewentualnie ta konsolidacja gdzieś tutaj mogłaby nam wyprodukować jakiś poziom wsparcia. No to jeszcze zgarnijmy tutaj powiedzmy ten ekstremalny dołek z 3 lutego, no to dołożymy sobie coś takiego, taką linię wsparcia. No i tutaj jeszcze te szczyty lokalnie z 13 maja, no to mamy trzy poziomy, no i bardzo ładnie nam tutaj one zdefiniowały strefę popytu, no ale obecna cena Etheru 300, przepraszam, 11 598, no jest trochę za daleko od strefy popytu, więc myślę, że tutaj jeszcze dużo się wydarzy, jeśli chodzi o Ether. Widzimy ewidentnie, że podobnie jak Bitcoin zresztą, tutaj dominacja strony podażowej jest bardzo, bardzo silna, a RSI nawet no, nie zamierzało specjalnie w ostatnim czasie wyjść powyżej poziom 50 punktów i gdzieś próbować jakiegoś odbicia i no, w tym momencie, jeżeli miałoby być jakieś wzrosty, no to oczywiście no, linia trendu spadkowego musiałaby zostać ewidentnie naruszona, ewidentnie musiałaby być przekroczona, przebita, żeby mówić o powrocie byków na rynek. Jeśli natomiast chodzi o samą tą strukturę tej korekty spadkowej, widzimy ewidentnie, że tutaj <clears throat> po napotkaniu ściany mniej więcej w okolicach 17 tysięcy złotych, ewidentny szczyt 17 348. Pierwsze podejście nieudane, drugie podejście nieudane, trzecie nieudane, czwarte nieudane, no to jak nie szło 4 razy, no to robimy korektę. No i ta korekta spadkowa jest największą korektą w tym cyklu wzrostowym, jest większa od tej korekty, jest większa od tej korekty w zakresie chociażby czasu, ale też w zakresie cenowym, więc od naszego ekstremum, które jest dołkiem 6542 do 17 348, to jest zupełnie już inny cykl. Ten cykl spadkowy nie jest częścią wzrostów, to jest pełno, że tak powiem, prawna korekta spadkowa. Są poziomy techniczne, do których ta korekta powinna dążyć przy tego rodzaju momentum są jak najbardziej do uzyskania. Zobaczcie, tutaj również mamy pewnego rodzaju linię trendu. Jak najbardziej możemy sobie na nasz wskaźnik RSI przykleić. No i widzimy również, że tutaj byki nawet nie próbują się wybić ponad tą linię trendu spadkowego, więc potwierdzenie kolejne tego, że nadal jest korekta, nadal są spadki. No i niestety również na Etherze nie ma żadnych oznak tego, że jakiekolwiek wzrosty miałyby się niebawem zacząć. Póki co. Co jeśli chodzi o ZND? ZND do złotówki wygląda tak jak tydzień temu, czyli bardzo spadkowo. Zresztą jak widzicie tutaj cały ten rajd z 2025 aż do poziomu złoty 80, no praktycznie już został cały zniesiony. Lokalny dołek był na 31 groszy, prawie 31,5 powiedzmy grosza, natomiast tutaj ten dołek jest na 20, jeżeli dobrze pamiętam, 25, 24 grosze, więc no ile żeśmy znieśli? 90% całego tego ruchu wzrostowego. I jak na razie niestety, ale nie widać tutaj żadnych symptomów, powiedzmy, odbicia wzrostowego. Ewidentnie ten rynek Tutaj gdzieś no, zagubił tą drogę do wzrostów póki co. No i kto wie, czy jeszcze w tym roku będzie szansa na to, żeby jakieś odbicie większe zrobić. Oczywiście ja mówię z technicznego punktu widzenia. Mamy tutaj jak najbardziej trend spadkowy. I ciekawostka na koniec dla tych wszystkich, którzy tutaj widzieli filiżankę z uszkiem, totalna bzdura oczywiście, ja już wspominałem o tym ewidentnym przykładzie braków z podstawowych z analizy technicznej, o którym od razu wspomniałem. Tego rodzaju formacja jest formacją kontynuacji trendu, a nie formacją odwrócenia trendu, czyli jeżeli tu miała być filiżanka z łóżkiem, to ona by kontynuowała trend. No, filiżanka z łóżkiem kontynuuje trend wzrostowy, prawda? Natomiast nie jest formacją, która odwraca nam trend z spadkowego do wzrostowego. Tak więc póki co nadal króluje trend spadkowy, nadal byki są w odwrocie, niedźwiedzie mają przewagę na tym rynku. Czekamy, czy będzie w tym roku jeszcze zejście niżej do poziomu 24 groszy i czy ten poziom zostanie naruszony. Historycznie wyglądało to tak, no, to token ma więcej niż jeden rok, więc może nie jest to specjalnie spektakularny okres, wiecie, danych, zakres danych, no ale jednak to coś jest, już można coś powiedzieć na ten temat. No i widzimy, że tutaj ewidentnie po praktycznie miesiącu spadkowym zaczęła się zwiększać zmienność, no i tutaj ten ruch wzrostowy był robiony. Póki co, jeżeli spojrzymy sobie na tą część wykresu, króluje czerwień, tak? Czyli liczba świeczek czerwonych do zielonych to jest mniej więcej 4 do 1, prawda? Więc jak na razie nawet z takiej prostej obserwacji wynika, że królują spadki i na razie nie wygląda na to, żeby coś się miało zmienić. Mówiłem, że będzie o Zcash, przechodzimy do Zcash, do złotówki. Token ten w ostatnim czasie ma bardzo duży, jest bardzo dużym zmiennym rynkiem, który bardzo mocno nam rośnie. Wybicie tutaj z tych poziomów typu 200, powiedzmy nawet złotych, no do poziomów typu 2000, prawie że 800, 2799, 95 groszy. Zaowocowało bardzo silnymi wzrostami. Również spójrzcie na to, że jest tutaj bardzo duża zmienność na tym rynku, no i korekta potrafi sięgnąć spokojnie ponad 50% w ciągu kilku dni, tak naprawdę nawet nie tygodnia, ale bardzo szybkie odreagowanie wzrostowe. Są kolejne próby do tego, żeby ten no, tegoroczny szczyt na 2799 po prostu naruszyć, więc jeżeli chodzi o ważne poziomy, które byśmy sobie zaznaczyli, no to jest oczywiste, że musimy zaznaczyć tegoroczny szczyt poziom oporu technicznego. Myślę, że tutaj ta czerwona świeczka z tym doji również może nam tutaj posłużyć jako pewna forma oporu technicznego 2699, czyli tylko 100 dolarów, przepraszam, 100 zł, oczywiście 100 zł poniżej ostatniego szczytu. Jeżeli chodzi o momentum, no to z pewnością jak włączymy sobie RSI, to zobaczymy, że momentum jest ekstremalnie wykupione, ale cały czas pozostaje, zobaczcie, powyżej poziomu 50 punktów. Tylko raz było zejście 22 sierpnia i od tamtej pory cały czas jesteśmy powyżej tego poziomu. Momentum jest silne, momentum jest przede wszystkim bardzo dynamiczne, jest prowzrostowe, potrafi bardzo długo się utrzymać powyżej poziomu 70 punktów, gdyż jak dobrze wiecie, w rynku trendującym ta sytuacja z utrzymywaniem się momentum powyżej poziomu 70 punktów, czyli poziomu ekstremalnego wykupienia, na przykład rynkowego, w naszym wypadku wykupienia, jest bardzo częsta, gdyż ten oscylator tutaj po prostu się nam totalnie już gubi. Pamiętajcie, RSI jest kalkulowany na podstawie danych z ceny. Niemniej jednak pokazuje nam cały czas ten wskaźnik to, że momentum jest przede wszystkim mocne, jest prowzrostowe, panuje bardzo silny sentyment wzrostowy, byczy tak naprawdę na tym rynku. No i oczywiście znajduje to potwierdzenie w cenie, która rośnie jak na drożdżach. Trudno tu nawet spekulować, jaka byłaby kolejna pozycja, kolejny poziom docelowy. No 3000 wydaje się oczywistym wyborem w momencie, kiedy myślimy o równych <clears throat> poziomach docelowych, natomiast nie widzimy tutaj żadnego powodu, żeby ten rynek wzrósł jeszcze bardziej. Pamiętajcie, że tutaj te poziomy w okolicach 2800, 2700 na zondacrypto oznaczają, że cena powiedzmy Zcash w odniesieniu do USDC będzie około 730, 740, 750 dolarów, więc 750 dolarów to jest bardzo, bardzo blisko okrągłego poziomu 1000 dolarów i myślę, że na te poziomy również powinniśmy zwracać baczniejszą uwagę, jeżeli chodzi o Zcash. Dobrze, tyle o Zcashu, <clears throat> trochę optymizmu na dzisiejszy dzień. I co tam słychać na XRP? No bardzo silny obrót miał ten token w ciągu ostatnich 24 godzin, natomiast jeżeli spojrzymy sobie na ten wykres, no to nic się tutaj nie zmieniło tak naprawdę. I nadal jednak mamy tutaj do czynienia z takim rynkiem, który mimo fajnych obrotów, mimo tego, że coś się na nim niby dzieje, no na wykresie nie jest on ani rynkiem, który jakiś ważny poziom testuje, czy też wybija, czy przymierza się do tego rodzaju zachowania. No nic tutaj się takiego nie dzieje. Nadal mamy ten wąski przedział cenowy, bardzo dobrze tutaj nam na wykresie ułożony, że tak powiem. 9,71, 7,63 i tak sobie od jednego poziomu do drugiego cena nam oscyluje przy ewidentnych wyskokach w kierunku, powiedzmy, w dobrych czasach 12,50. No mamy bardzo silne wejście strony oczywiście podażowej i mamy tutaj bardzo silną presję z ich strony. Póki co, jak na razie presji specjalnej tutaj nie ma, chociaż no jak widzimy nawet w tym kanale równoległym, no i na dodatek horyzontalnym, liczba powiedzmy czerwonych jest nieco większa, świeczek nieco większa niż tych zielonych, ale nie jesteśmy w pobliżu żadnego ważnego poziomu, nie testujemy go, nie ma tutaj zwiększonego powiedzmy wolumenu w pobliżu żadnego poziomu, więc na razie zostawiamy ten XRP, zanotujmy tylko, że zwiększył nam się w ciągu 24 godzin dosyć mocno wolumen na XRP, chociaż historycznie może nie byłby on taki bardzo, bardzo mocny i to tylko z kontekstu wynika, że jest on po prostu akurat teraz większy. Solana, jak widzicie, również szuka dna. Nic się tutaj nie zmieniło specjalnie od naszej ostatniej analizy, oprócz tego, że za chwilę najprawdopodobniej, jeżeli te tempo tutaj presji się utrzyma, będziemy testować 461, czyli poziom, który jest dołkiem z 22 czerwca tego roku. Zaznaczymy go sobie jako wsparcie. Nieco wyżej mamy takie testowanie 475, również sobie go zaznaczymy. Natomiast jeżeli widzicie, to nie są dołki roczne, bo są jeszcze poziomy niższe. Mamy tutaj jeszcze poziom z kwietnia 378, prawda? Jest coś jeszcze niżej? No nie, kwiecień to będzie, zdaje się, ostatni. Tak, no bo marzec i pozostałe mamy już wyższe znacznie poziomy cenowe. Tak więc od szczytu na 903 zł sytuacja na Solanie jest prospadkowa, seria niższych dołków, seria niższych szczytów uprawnia nas do tego, żeby stwierdzić, że jednak ten cykl spadkowy jest nadal kontynuowany, a naruszenie tutaj i nawet taki pewnego rodzaju test tej niebieskiej linii trendu spadkowego, tak, naruszenie, wybicie, test, fałszywe wybicie i bardzo szybki ślizg właśnie w kierunku 500 zł. Mówi nam o tym, że po prostu no, linia trendu, która była wzrostowa, miała być pewnego rodzaju przeszkodą dla niedźwiedzi, a wsparciem dla byków, no została bardzo skutecznie tutaj naruszona. No i nie będzie tutaj już, że tak powiem, wsparciem w jakikolwiek sposób dla byków. Raczej będzie dla nich przeszkodą w momencie, gdy ewentualnie tutaj jakieś ruchy wzrostowe miałyby być poczynione. No i oczywiście ostatni gwiazdor, jeżeli chodzi o obroty, czyli Dash. Bardzo silne ostatnio wzrosty były zaobserwowane. Cały listopad to są praktycznie bardzo silne, bardzo i również bardzo zmienne ruchy na Dashu aż do 558 zł. No i tutaj w tym właśnie, powiedzmy, przedziale cenowym nadal sobie oscylujemy. Bardzo fajną tutaj sprawą, którą chciałbym zaznaczyć, jest to, jak przetestowaliśmy sobie poziom 224, który jest poziomem wsparcia technicznego. Był ewidentnie jakiś lokalny szczycik, konsolidacja, wybicie bardzo silne i później powrót stopniowy tej ceny do tego poziomu i jak widzicie, tutaj byki wybroniły ten poziom wsparcia, bullish engulfing, tak, objęcie hossy, potwierdzenie wzrostowe, no i dopiero trzecia świeca ze szczytem na 380 ewidentnie jest czerwona. Dzisiaj troszeczkę byki próbują odrobić i jak to im się tutaj ułoży, to za niedługo zobaczymy, ale podejrzewam, że nawet przy takich zjazdach RSI może być nadal pozytywny. No i tak też jest, zjazd był również do poziomu no, 50 punktów, dołek na 46, no dobra. Lekko został on naruszony, ale już jesteśmy powyżej poziomu 50 punktów, 58 w chwili obecnej na RSI. No i wszystko wskazuje na to, że nadal sytuacja na Dashu jest bardzo mocno rozwojowa. Ze strony takiej byczej przeszkodą na pewno będzie tutaj przejście właśnie powyżej 375, to jest taki lokalny poziom oporu technicznego. Po jego naruszeniu, no praktycznie tutaj te szczyty w okolicach 438, 450 są do przetestowania. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. No musimy sobie zaznaczyć tutaj jednak tą bardzo dużą świeczkę przede wszystkim, o bardzo dużej zmienności. No historycznie to jest naprawdę, zobaczcie, jak było wcześniej, tak? To jest no, ekstremalnie duża świeca. Więc wypada by zaznaczyć jej szczyt, 558 zł. No i naruszenie tego szczytu na pewno będzie bardzo ciekawym wydarzeniem, o ile oczywiście do niego dojdzie. Póki co musimy jeszcze naruszyć 375, żeby tam się ewentualnie znaleźć. Natomiast w dalszym ciągu momentum jest silne, momentum jest pozytywne, dominuje strona popytowa, jest nadal perspektywa na Dashu, żeby tutaj co najmniej te poprzednie poziomy przetestować, bądź też nawet je wybić. I tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o naszą dzisiejszą analizę, nasze dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że się Wam podobało, coś każdy dla siebie z niego wyciągnął, coś każdy sobie znalazł tutaj interesującego.
Jeśli chodzi o nasze scenariusze, zobaczymy, jak one się zestarzeją za tydzień, za dwa. Pełne archiwum jest oczywiście na naszym kanale YouTube. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam, także trzymajcie się cieplutko. Nadchodzą fale jakichś tutaj z mrozów, mniejszych bądź większych do Polski, więc myślę, że tutaj nie zaszkodzi się ciepło trzymać. Zostańmy czujni, bądźmy czujni, zostańmy na łączach. Na pewno w ciągu tego tygodnia jeszcze kolejne analizy się na naszych mediach społecznościowych pokażą. Póki co tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.